No chu...
No chuj.
Po problemach technicznych.
Chuj, widzowie. Po problemach taktycznych udało mi się zrobić 4 i zapierdalamy.
Silnik, wszystko. I ona jest przed nami, tak? To ile do niej mamy, m0dest?
No nie widzisz, kurwa?
No ja jej nie widzę, kurwa.
O, jest dupny.
Ja ją widzę.
O kurwa, ja mam tylko taki obrys jasny.
500 metrów.
O cię chuj.
Ja nie wiem, co to jest za wyspa. Balboa
Dobra,
To jest
się nazywa.
jeb.
chyba ląd ogółem. <laughs> Koniec gry.
Balboa.
Gadelongon look. Ostatnio, bo my byliśmy na Titaniku, jak cię nie było.
Kurwa.
I te silniki, plany silników ogarnęliśmy, wiesz?
3, 4.
A. O kurwa, ale lagi. Ja pierdolę. O chuj.
O, ale to wielkie. Tam dźwig jest jakiś.
A masz też takie lagi?
Nie, znośnie.
Ja nie patrzę tam nawet. <laughs> No jak ja
<laughs>
Znośnie.
patrzę na nią?
Tylko jak my tam do góry wejdziemy?
Normalnie. Po polsku.
Nie wiem jakoś. Teraz ją widzę. Zaraz, kurwa, ten, wyłączaj te silniki, bo pierdolnemy w dom.
Nie no, kotwicę zajęłam, trzeba
Kotwica.
Kaj, no popłyniemy, kurwa, z kotwicą.
wyrwie. Nie no, trzeba będzie było.
Kurwa, będziemy całe dno zrobili.
Dawaj kotwicę, to zaraz się wyjebiemy.
Dobra.
Nie, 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 jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
O cię chuj.
Kajon je. Co już?
Okej.
Nie, jeszcze nie.
Okay. Pół piętrze.
Ale
Woda już możesz.
Nie, jeszcze nie, jeszcze chwila.
poczekajcie, kurwa.
Jeszcze nie, jeszcze nie, m0dest.
Dobra, bo jak będziemy to obracać, to też musimy mieć trochę miejsca, kurwa.
To do tyłu wyjebiemy.
Kurwa,
To się kurwa... O kurwa. Silniki wyłącz.
musisz powyłączać. No ja to wyłączyłem, ten to zaś włączył, nie?
Dobra, płyniemy. Ja mam 20 FPS-ów jak na nie O.
A którędy, kurwa? Tam chyba coś jest, pomiędzy tymi skałami.
0 FPS-ów miałem.
O, ciupnęliśmy do dupnej wyspy.
Dzięki mnie.
A.
Po chuju, kurwa, nie.
Ty, a tam za nią jest jeszcze coś.
No za nią trzeba pewnie tam dopłynąć, żeby tam przejść.
No to tędy chodźcie, środkiem.
No ja nie mam płetw, a wy macie chuje.
Kurwa, ja jedzenia nie mam.
Nie.
<laughs>
Dobrze, że wodę mam przynajmniej.
O, to dasz łyka, bo naprawdę.
Ty, to jest zimówka chyba, czy...
Co ty pierdolisz?
Nie, to jeszcze nie.
O kur...
Na zimówce byś miał te.
To nie jest zimówka.
Ale to dup.
O, drzewa nowe.
O wow, drzewo. Coś nowego.
Masz siekier? Ja mam siekier. O, tu jest jakaś tabliczka.
Też mam. A.
A co to jest? A, to skała.
<laughs> Co to jest skała?
Skała!
A co to skała?
A nie wiem.
Jest jakaś ścieżka.
Love.
Chodźmy razem.
No, uwaga, niedźwiedź, aha. Ma ktoś po dzidzie?
Ja mam dzidę metalową.
Ja mam drewnianą.
Nie można tu. Ja też mam metal. Co, idziemy w górę?
Do góry?
No tam będzie niedźwiedź jak chuj.
Nie da się drzewo.
No jak chuj.
To czekaj, razem, razem.
A strzały zostały na tym, nie?
No ale ja nie mam łuku i tak.
O, ja mam łuk. Łopaty mu zajebie.
Czekaj, m0dest, nie idź tam. Chodź tu. Chodźcie tu najpierw.
Tu jest znak jakiś.
F. Spierdal. O, tam jest wieża.
Ranger Station, Relay Station 2, Relay Station...
A.
O kurwa.
4. No to tu
Jakaś
Chodźmy w prawo.
Które pra... Czemu patrzysz się do tyłu biegną
<laughs>
Niedźwiedź! Przed nami.
Gdzie? O. No to z łopatą, kurwa, to jego... Ja pierdolę.
Kurwa, daj wodę, Matełko!
Wchodzi w...
Ja nie mam wody.
<laughs>
Ej, ja potrzebuję wodę, bo się wyjebię. Matełko, daj mi szybko wodę.
Nie mam wody już.
No nie. A ty, m0dest?
Czekaj, Bigo.
To daj szybko, wyjeb pod siebie. I tak na Matełka jest.
No ja pierdolę. Jebać cię.
No bijcie go.
O jest, ujebaliśmy. Oddawaj wodę.
Łatwe. Sfer.
No, pustą butelkę mi odda zara, kurwa.
Nie, jeszcze połowa.
No połowa, kurwa.
<laughs> Jeszcze połowa.
Jedno chlupnie. O, namiot.
Dwa. O, namiot.
O, jakaś część tu jest.
Dobra. To są części odpadki przeważnie.
Ta, fajne odpadki, że się podnieść nie da.
Ale niektóre odpadki możesz normalnie podnieść.
To jest wyspa Balboa ogólnie, no.
No.
A! Rocky Balboa. Macie jedzenie? Z tego niedźwiedzia.
Tak, dwa steki.
O kurwa, co to jest? Parkour, panowie!
O ja pierdolę.
O kurwa. To ja podziękuję chyba.
A to się zanurzyło, kurwa.
Ja przeszedłem.
Ty kurwa!
<laughs> Nie przychodźcie w jednym momencie. To jest chata po prawo, a to jest wieża.
Ej, dobra. To chuja robi, patrz.
Idę na wieżę.
O nie, robi.
Chuja robi! O nie, jednak kurwa robi.
Pół HP straciłem.
Antena.
Ida.
A tam druga widzę.
To czekaj na nas.
A tam jest chata.
To idę do chaty.
A to spierdalaj do domu. Uważaj, m0dest, bo tu się da łatwo spierdolić.
To idź tam do góry, ogarnij. Dobra, ja idę do drugiej wieży.
Wymaga jedna żarówka.
O kurwa, ale to którędy do tej wieży?
Ej, kurwa. Tu nic nie ma. A nie, notatka.
Wymaga jeden mod brudnos.
Put in charge of the ranger station on Balboa.
Czemu on po niemiecku pierdoli?
We handled the bear population and kept the relay towers operational.
Włączyłem coś, panowie.
The next shift, I need to start
Aktywowane stacje możemy stacje, trzeba 3
Rafiner biopaliwa.
replacing
stacje aktywować.
O, rafineria biopaliwa, ty.
sure. Henry suggested that I start writing things down after Astrid disappeared, so that I'm not feeling so lonely anymore.
Znalazłem ja, no. Kurwa, w lodówce pusto.
1 na 3 mamy stacje odpalone.
No dobrze.
Fajnie. Ale wymagania jeden młot.
Dobra,
m0dest, chodź tu mnie bucniesz.
spotkajmy się pod ten wiatr.
Kucnij tu.
Spotkajmy się kurwa w jedzeniu.
A czekaj, odejdź.
Kucnij. A chuj, dobra, nie ma.
Gdzie wy jesteście?
A tu nie można stawiać bloków, tak?
Jesteście dalej na tym?
No, a stań tu.
No co?
Tu.
Kurwa, ja wam tam wejdę, jak nie umiecie.
Tam nic nie.
A, nie ma, skrzynka cała. Jakiś przepis. Tam nic nie ma.
Przepis na danie dupy.
Dobra, chodźmy dalej, bo my tu jedzenie mamy na tyle spędzenia.
Ja już ojebałem dwa steki.
Ja ujebałem, kurwa, 8 ziemniaków.
Nie, ja nie idę, ja to pierdolę. Ja nie idę tędy znowu. Bo znowu połowę HP stracę.
No to po kolei musimy iść.
Idę.
Kurwa, złamałem.
Czekamy aż... Gdzie ty jesteś?
Bokiem przeszedłem.
Aha.
Jak kwasem.
Siema. <laughs> Tam jest druga wieża.
No, trzeba tam... Ale kontencik widzowie.
Ale bunny hop.
Patrzcie, jak super to wygląda na ultra.
Na ultra to by mi kurwa kompa wyjebało.
Patrzcie, jak to wygląda w ciemnościach. Panowie,
O, znowu niedźwiedź się zrespił. No.
jest problem.
Nie.
Srać mi się chce.
O, idzie niedźwiedź. A, i do mnie idzie, czy nie?
Kurwa. Do mnie jednak.
To jebaj go dzidą.
Nie no, pozbierali wszystko, ja nie umiałem go nawet podnieść.
No ja nic nie zebrałem z niego.
O, patrz, mam głowę. Jak wyglądam?
Garnek chyba.
Zrób screenshota mi.
Chodź tu na dół.
No to chodź tu. Jak kurwa oszołom.
Mam. Jakaś sarenka pobrała.
Chodźmy razem, w drugą chodźmy.
A tu chodźcie, czekajcie.
No w prawo idziemy. Do anteny. A tam jest o.
Tam jest O. Tu jeszcze potrzebujemy G, A i B.
Tu jest niedźwiedź.
Tu jest ten, czekaj.
Czekajcie na mnie.
Kurwa.
Idziemy w prawo.
Te drugie prawo.
Które prawo?
<laughs> Te drugie.
Tam, gdzie ten niedźwiedź był.
Nie no.
Ja jestem przy tej tablicy. A wy gdzie?
Tu kurwa.
O, tu...
Gdzie tu?
Idź w prawo od tablicy. Tam gdzie był ten, to idź w prawo.
A na dół.
O, piła!
O.
A, ją tam trzeba odłożyć do domku.
To później. Ale to będzie szukania, jeb...
Ale wy tu w dół poszliście?
Ja idę do góry. No tu, no do góry.
Plastry miodu.
O, tu kolejny.
Plastry miodu bierz.
3.
To o kurwa, wody nie mam.
Królik! Ty gepard, a czy to... Lama.
Gepard.
Kurwa, nieźle się przestraszyłem. Kurwa, gdzie wy jesteście?
Ty weź go zatrzymaj. Ja nie mogę go obskrubać. Z wełny.
Goni mnie ta cipa, nie wiem, ja już się zgubiłem, ja was nie widzę nigdzie.
Czekaj, o mam. Jestem na drugiej wieży.
Wy jesteście już na drugiej wieży.
Ta, tu trzeba jakoś ten...
Tam trzeba było jakieś tą. Kurwa, kto dzwonkiem napierdala?
Ja się zaraz wyjebię. Ja wracam na wyspę, ja nie mam wody. Znaczy...
Na tratwę.
No tratwa.
Tu jest jakiś mechanizm do opuszczenia tego. To jest ostatnia wyspa chyba. Nie.
Ostatnia wyspa jest inna, kurwa.
Kurwa, ale mi chodzi o to, że tutaj trzeba ostatni przy...
Co ty to pierdolisz?
Tego nie da się przejść tutaj. A nie, chyba że po prawo tam jakoś...
Lecę w dół, chuj.
Nie wiem. Nie wiem, ja spierdalam przed niedźwiedziem, który mnie goni pół tej wyspy w tym momencie.
Ja z samej góry spadłem.
Ale się nie wyjebałeś, nie?
Nie, płynę do tego.
To jest fall damage, czy nie ma w końcu?
Nie ma.
To mogę spierdolić się z całej góry, tak?
Tak, do wody.
A, do wody, a na ziemię?
No to nie wiem, spróbuj. To nikt cię nie podniesie, bo nikt nie wie, gdzie jesteś.
No ja na przykład jestem w dupie, bo mnie cały czas niedźwiedź goni, a mi się już jedzenie kończy. Zajebiście.
Idę Activirem zrobić next wie...
Ale któro?
Ciężko mi powiedzieć. Ty masz 4 chyba.
3.
Kurwa, coś mi tu dryn...
No mi też dzwonkiem takim napierdala, nie?
No jakby rower ktoś miał to.
<coughs> No ja jadę na rowerze. Nie widzisz, kurwa?
A wy byliście tam przy tej wieży, gdzie trzeba most obulić?
O kurwa, jakieś świetliki. No właśnie byłem ten, ale nie mogłem przejść tam, bo tam by trzeba było skoczyć. Jakbym skoczył, to bym się wy...
Co ty gadasz, patrz to. Już, tylko że tu niedźwiedź gdzieś był. Nie wiem, jak stąd wyjść.
Kurwa, tu jedzenia znowu nie ma, no ja pierdolę.
To weź ogarnij picie chociaż mi.
Jak nie ma nigdzie wody.
Nie. Kurwa. Nigdzie się tu nie da.
Co?
Ja spierdoliłem na szczęście przed niedźwiedziem. A ja jej już jedzenia nie mam.
No dobra.
Dawać mi arbuzy, kurwa. A nie, ten niedźwiedź tam na skale chodzi. Się zlagował. I będziecie musieli mi pozbierać i ty.
Nie.
Jakie i te?
No te co mam feku, bo kurwa nie ma jedzenia, nie wiem czy... Nie mogę nic, nie mogę zjeść plastru.
Wyjeb jakieś odpadki albo deski.
Ale jedzenia nie mam, o to mi chodzi.
To idź tam, gdzie ten, ja zaraz po ciebie przyjdę tam.
Ja jestem przy jakiejś antenie będę. Nie tam, gdzie trzeba przeskoczyć, tylko tam wcześniej. Tą po lewo.
A tu gdzie jest opadły most, to chyba co na końcu przejść. To chyba się nie da.
A byłeś przy tej antenie tej potem? Za tym mostem.
Nie da się, bo trzeba opuścić może by tam dojść,
Jak ja tu kurwa idę teraz? Jestem głodny, fuj.
A co ty byłeś przed tym mostem i skoczyłeś, kurwa?
Nie. Naokoło przeszłem.
No też idę na koło i tu wszędzie skały, nie da się gdzie być, kurwa.
Normalnie przeszłem, co ty tu.
Bo nie no, klipa włączył.
A no klipa, kurwa. Konsolę odpaliłem normalnie.
No bo trzeba odpalić wszystkie wieże, żeby się most opuścić. Tak pewnie musi być.
No ja się zaraz wyjebię. Jeszcze jak tu się niedźwiedź gdzieś zrespi, to jestem w cipie.
Pierdolę.
Tam jest, kurwa. Dobra.
Idę spać.
Ty nie idź spać, tylko zaraz mnie podnoś.
Pierdolę, nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, kurwa.
Wyjebie się najwyżej i se przyjdę po tej i wam pokażę.
Nie ma już przy...
O, dzikie jagody.
Jagody da się zbierać?
Da się.
Kurwa, gdzie te jagody? Znalazłem jakąś jaskinię.
Ale nie mam ich wykuł, kurwa. O, je chyba odblokować można. O, m0dest. Je się da odblokować tylko. Dobra, chodź m0dest.
Próbowałem tu, kurwa, jeśli chuja to dam.
Jestem przy tej antenie, zaraz się wydupcę, bo nie mam jedzenia i picia.
Jak gdzieś tam kurwa wszedł.
Normalnie, kurwa.
Tak naokoło się nie da, bo skały są.
Co ty gadasz? Widzicie mnie tam?
Ile jesteś?
Patrzycie na tą antenę na tej na samej górze.
No i czy nie ma, kurwa.
Gdzieś, no gdzieś tu jestem, widzę. No. A się zaraz wyjebię, więc.
A widzisz strzałę jak leci?
Strzel, no strzel w tą antenę.
No strzeliłem.
Jeszcze raz.
Leci.
Nie widzę.
No bo już spadła.
No co tak dryndo, kurwa?
Na Discordzie, nie?
Nie, ta Discordzie, kurwa.
<laughs>
Mina pierdala coś na Discordzie.
O, tu jest rower.
Użyj. O, ping.
<laughs> Plink. Ciula, nie pink.
<laughs> Kurwa, niedźwiedź.
To ja go ominąłem.
Kurwa, o mnie.
Dobra, ja się tu muszę wyjebać, ewidentnie.
To skocz do wody i idź na łajbę.
No nie zdążę, bo ja jestem tak obity, że to szok. Ja nawet biegać już nie umiem chodzić.
No pierdolę, no nie wiem, mamy biopaliwo, nie wiem na chuj nam te biopaliwo, ale mamy.
Czekam na śmierć, zaraz wam pokażę, jak tam się idzie.
Jebie mnie. O, notatka.
Betrayal! Father trusts the man. He would leave us behind! Ha ha! We can't have that!
O.
Father has to.
Poddaj się i odwróć.
I know it won't. The guilty lay restless. We must be
O, żarówka jest.
A nie, mam częściowo ity.
punished if we are. Not enough boat for all of us. I am sorry, Aaron.
Ja tam spróbowałem przeskoczyć, ale chuja nie
Mam żarówkę.
Czekajcie tam.
doleciałem.
Idź, pamiętacie, gdzie tego...
Żarówkę tam trzeba do góry.
Panowie!
No.
Pamiętacie, gdzie tego pierwszego niedźwiedzia zabiliśmy?
No, po lewo.
Idźcie tam.
No to ja czekam na wejściu.
I do tej tablicy takiej.
To ja żarówkę zdobyłem.
Ja biorę dzidę.
Żarówkę potrzeba przy tym domku, przy tej pierwszej tej.
To mam piłę, żarówkę.
No to piła do domku i żarówka przed domek.
Mamy jakieś jedzenie czy nic?
Ja nic nie mam. Mam same deski, kurwa, kura.
Ja mam dwa mięsa, kurwa. Surowe mięsa mam.
Ale surowe też możesz jebać.
No ale mało dają. Nie można zrobić ogniska jak w rafcie. A czy w tym deforeście?
<laughs> Jak w rafcie.
Ej, chyba że tu po skałach tu się da chyba wejść.
No, spróbowałem to zmienić, to też jest za wysoko. No jestem przed tym wejściem zjebanym. No.
Czekajcie, idę tam. Ja muszę tam najpierw dopłynąć. To znając życie, rekin mnie zaraz będzie gonił.
A wodę sobie wziąłeś?
No kurwa, ja mam full wody, mam połowę jedzenia, myślę, że to starczy.
Myślę, że nie myślę.
Poczekam tu na ciebie.
Myślę, że nie myślisz.
Dobra. To widzowie ze dwoje, jak coś ogarniem, to włączę nagrywanie.